Siemano, witam wszystkich serdecznie. Ostatni weekend przed świętami, zanim wszyscy udamy się na świąteczne obżarstwo i spotykania z rodziną, ze znajomymi w świątecznym gronie, polecimy sobie jeszcze z dwoma filmami i zobaczymy, jak nam pójdzie. Zanim przejdziemy do konkretów, jak zawsze tutaj na każdym filmie kilka słów na temat promocji. Dzisiaj jest również 350 zł w rozszerzeniu bonusu powitalnego w Superbecie za wygraną Manchesteru City. Już tłumaczę, o co chodzi. Jeżeli nie masz konta na Superbecie, a chciałbyś sobie z tej opcji skorzystać, możesz zerknąć do pierwszego komentarza pod tym filmem, gdzie będzie znajdował się dedykowany link do założenia konta. Podczas zakładania konta standardowa procedura to zatwierdzenie zgód marketingowych. I na ten moment to wszystko. Nie trzeba tutaj od razu konta weryfikować. Kolejny krok to pierwszy depozyt. Tutaj trzeba wpłacić minimum 50 zł, żeby być zapisanym do promocji właśnie na mecz Manchesteru City. Dodatkowo tutaj przy pierwszym depozycie jeszcze czekają na Ciebie dwa freebety, bo w nominalnym bonusie powitalnym jest to podwojenie do 200 zł, czyli jak wpłacisz 50 zł, dostajesz 5 dych, jak wpłacisz dwie stówki, dostajesz wtedy dwie stówki. No i również za założenie konta z naszego linku i wpłatę minimum 50 zł, te 50 zł tutaj jest bardzo ważne na starcie, dostajesz 35 zł, tak zwany ekstra freebet, czyli przy maksymalnej wpłacie można dostać 235 zł freebetu, przy minimalnej będzie to 85 zł. No i dodatkowo jeszcze właśnie cały czas tutaj jest promocja na mecz Manchester City. Kolejny już krok właśnie to zagranie kuponu. No i tu jest kilka spraw, o których trzeba pamiętać i które też są bardzo ważne, bo musi być to pierwszy kupon po otwarciu konta z salda depozytowego. Freebety, o których mówiłem w międzyczasie, wlatują, bo one tam chyba naprawdę są przetwarzane bardzo szybko i trzeba ten suwak po prostu odznaczyć. Stawka to minimum 2 zł i singiel. Singiel na wygraną Manchesteru City dzisiaj z West Hamem. No i jeżeli ten kupon będzie zielony, to oprócz tego magicznego profitu, jaki tam jest, profitando, 13 groszy, to nie są małe kwoty. 350 zł wlatuje jeszcze w saldzie bonusowym. Bonus jest do trzykrotnego obrotu po kursie minimalnym łącznym 1,91. Tutaj też nie ma wymagania na poszczególne zdarzenie, jest tylko właśnie kurs łączny całego kuponu. Jakbyś chciał sobie z tej opcji skorzystać, uważasz, że dzisiaj Manchester City robi West Ham, zapraszam jeszcze raz do pierwszego komentarza pod tym filmem. Tam znajduje się dedykowany link. Lecimy jeszcze z konkursem, dwie dyszki jak zawsze, symbolicznie na Superbecie do rozdania. Co trzeba zrobić? Zostawić łapę w górę, zasubskrybować ten kanał, dziękuję pięknie. I w komentarzu wytypować dokładny wynik i minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Lipskiem a Leverkusen. Myślę, że całkiem fajny mecz dzisiaj w Bundeslidze. Typować możecie do godziny 18:30. Komentarze edytowane, dodane po tej godzinie czy bez niku gracza na Superbet nie biorą udziału w zabawie. No i też taki standard konkursowy. Jak zawsze wygrywa jedna osoba, która poprawnie wytypuje wynik, ale będzie najbliżej minuty pierwszej bramki. No chyba że ktoś trafi, to wtedy wiadomo. Wtedy wiadomo, to jest bezprecedensowo. Lecimy z podsumowaniem najpierw ostatniego dnia. To była niedziela.
Więc już troszkę tutaj minęło, ale <laughs> jest dosyć zabawnie, bo Gemini przestrzelił trzy swoje typy. Wszystko teraz będziecie mieli widoczne na ekranie. Ani Raków nie wygrał, ani Napoli nie wygrało, ani Bayern nie pokrył handicapu z Mainz. No ale kurde, czego oczekiwać od takiego kuponu, na którym znajdowało się zwycięstwo Napoli na wyjeździe? Można się śmiać z tego Napoli. <laughs> Ja się tutaj przyczepiłem do nich na tym kuponie. Ja z kolei w ramach przeciwwagi wszystko tutaj trafiłem. Kurs 3,39 ustrzelony. Szkoda, że tak rzadko coś tutaj trafiam w ostatnich dniach, miesiącach, tygodniach, ale to właśnie wtedy cieszą podwójnie takie kupony. Na dzisiaj od Gemini Treble, no i tu generalnie widać, że jest jakaś chemia pomiędzy Gemini a Liverpoolem, bo znowu w dniu, w którym Liverpool gra swój mecz, Gemini proponuje właśnie swój typ z tego meczyku. Tottenham z Liverpoolem, obie drużyny strzelą gola. No i ma to swój sens, ma to swój sens, niemniej zarówno Tottenham potrafi w swoich meczach gola nie strzelić, a z drugiej strony jest Liverpool, któremu w opór nie ufam w tym sezonie. Co prawda oni ostatnio zaczęli dosyć regularnie punktować, no jednak jest tutaj gdzieś z tyłu głowy cały czas to, że potrafi być momentami ślisko w ich meczach, więc jakby nie patrzeć, no Liverpool jest ostatnio w miarę regularny, gole strzela, więc bałbym się tutaj bardziej o Tottenham, który potrafi właśnie mieć mecze bez strzelonej bramki. Lipsk z Bayerem Leverkusen, to jest tutaj konkursowy meczyk, powyżej 2,5 gola w meczu, propozycja od Gemini i tu statystycznie wygląda to całkiem nieźle, 29-16 bilans bramkowy, jeśli chodzi o Lipsk, a o Bayer Leverkusen to tu jeszcze lepiej to wygląda, bo to jest 30 strzelonych na 19 straconych. No i to jest, jakby nie patrzeć, na ten moment może się to okazać, że będzie to bezpośrednie starcie o pozostanie w top 4, przynajmniej na przerwę świąteczną, bo chyba niemiecka też już tutaj kończy i też chwilę będą mieli przerwy. No i na koniec no-brainer, nie trzeba tutaj nic więcej gadać na temat tego typu. Real Madryt ma wygrać z Sevillą. Real Madryt, który wreszcie pokonał Alaves na wyjeździe, chociaż też nie bez problemów. No i w pucharze również nie bez problemów, bo 2-3 ograli Talaverę. Także pomimo tego, że ten Real nie gra może jakoś wybitnie, no to w ostatnich dwóch meczach udało im się wygrać. A jakby nie patrzeć, dostają dzisiaj, jeśli chodzi o wyjazdy, dosyć słabo dysponowanego rywala w ostatnich czterech meczach, tylko jeden punkt na wyjeździe. To by było na tyle, jeśli chodzi o Gemini. 3,21 kursiwo.
No już ten Real Madryt tu po 1,24. Mam nadzieję, że nie będzie cyrków, tak jak miało to miejsce nieraz przy Liverpoolu właśnie na przykład. <laughs> Dobra, mój kupon na dzisiaj, ja zaczynam od Bundesligi. Stuttgart z Hoffenheimem powyżej 2,5 gola. No i tutaj też podobnie tak jak właśnie w Lipsku z Bayerem, ten mecz też może być na ten moment bezpośrednią walką o top 4. No i jest tutaj Hoffenheim, który bardzo pozytywnie zaskakuje w tym sezonie. Bilanse bramkowe. Hoffenheim 29 na 20 i Stuttgart 25 na 22. To wygląda podobnie, a może nawet troszkę lepiej niż w Lipsku z Bayerem Leverkusen, ale ustalmy, że podobnie. No i dlatego to mi się podoba. Ostatnio też obie ekipy fajne tutaj zdecydowane zwycięstwa, bo 4-0 Stuttgart ograł Werder, Hoffenheim u siebie 4-1 odprawiło Tottenham. Nie wygląda to źle. Nie wygląda to źle, jeżeli spojrzymy na bardzo bliską przeszłość. Bournemouth z Burnley, następny meczek stawiam tutaj na zwycięstwo Bournemouth. No takie meczyki jak ten po prostu trzeba wygrywać. Burnley przegrywa wszystko tak jak leci, a Bournemouth po dosyć ciężkim kalendarzu, bo grali w międzyczasie właśnie z Manchester United, z Chelsea, z Evertonem nawet, który też jest wyżej, z Sunderlandem nawet, to też trzeba policzyć, bo Sunderland też jest wyżej od Bournemouth, przynajmniej na tą chwilę. No i gdzieś tam się wpamiętał jeszcze remis z West Hamem. Burnley z kolei 5 meczów ostatnich to 5 porażek. No Bournemouth dzisiaj grał u siebie. Liczę, że wygrają po prostu to starcie w końcu. Też potrzebują punktów, żeby tutaj uciekać od strefy spadkowej. Chociaż tam generalnie jest dosyć spora przewaga. Niemniej trzeba tutaj być cały czas uważnym. Levante z Realem Sociedad. Na zamknięcie kurs 1,37 na x2. Kwestia jest taka, że tutaj z Levante wypada najlepszy strzelec, jedzie na Puchar Narodów Afryki Etta Eyong. Etta Eyong, który strzelił dla Levante no dużo, dużo goli, biorąc pod uwagę, że następny ziomek, który no drugi ziomek po prostu w kolejce ma dwie bramki mniej od Etta Eyonga. I generalnie wydaje mi się, że pomimo tego, że nie ma dzisiaj najlepszego strzelca w Levante, no to Real Sociedad jest trochę nisko. Trochę za nisko na swój potencjał. Nagrają dzisiaj z ostatnią ekipą, no i po prostu takie mecze trzeba wygrywać. Ja tutaj sobie to ubezpieczam X-em jeszcze. X-em podpórką. 3,08 u mnie wyszło, czyli ja mam dzisiaj generalnie spokojniejszy teoretycznie kupon niż Gemini. A wam tu przewinę, bo nic nie robiłem. No to będziecie mieli na sam koniec. <laughs> Kurde. Dobra. Mamy wszystko zrobione na dzisiaj. Dziękuję pięknie, życzę miłej soboty. O 11 odpalam live, jakby ktoś chciał. To serdecznie zapraszam na Obstawiamy, a tymczasem siemano.